Ja chciałem zadać pytanie Kasjo, bo tak Kasjo dużo mówi, że pokona Adamka, że Adamek jest bez szans i tak dalej, no ale patrząc na karierę Don Kasjo, który jedynie zasłynął z WSB, a Adamka, który był mistrzem świata, no to jednak te szanse Kasjo są niewielkie, patrząc na karierę. I chciałem dopytać, skąd ta pewność Don Kasjo plus ten brak szacunku, bo mimo wszystko no, Adamek był mistrzem i wydaje mi się, że jakiś tam odrobina szacunku powinno do niego być, a widać, że tutaj Kasjo nie ma ani respektu, ani szacunku wobec Adamka.
Co do... Także bez szans to raczej nie mówiłem, no bo tak jak mówisz, no umiejętności Adamek ma najwyższe z moich wszystkich rywali, więc jestem tego świadomy, wierzę w to, że po prostu znajdę taktykę na niego, a szacunek po prostu, wiesz, no ja inne mam wartości w życiu po prostu i inaczej podchodzę do ludzi w życiu i dla mnie nie ma czegoś takiego, że ktoś kurwa był mistrzem świata, czy to w piłce nożnej, czy w boksie, czy w koszykówkę, czy w kajakarstwie, a jest kurwą poza tym sportem, albo jeździ najebany autem, gdzie po prostu no nawet kumpla bardzo dobrego, jak widzę, że po łyku piwa chce wsiąść do auta, to mówię, kurwa, już z tobą się nie będę trzymał, jak zobaczę, że wsiądziesz. Więc po prostu, jak ktoś jeszcze udaje wielkiego katolika, gada cały czas o tej religii, a jeździ najebany autem, rozbija inne auta, a co by było, jakby młoda dziewczyna, nie wiem, wyszła mu i by przyjechał. Ciekawe jakby, co by innego gadał. Więc u mnie po prostu nie ma szacunku do takich ludzi. Nie ma czegoś takiego, że o, ktoś był mistrzem świata, to mam mu wybaczyć i zapomnieć o wszystkim. Właśnie po to są friki, żeby pokazać wam, wszystkim ludziom, którzy znają tylko o, mistrz świata, o jeny, to trzeba szacunku mu oddać. Nie, jak ktoś jest kurwą, to trzeba mu to powiedzieć. Co z tego, że on jest mistrzem świata, jak to tak jak księża. Co z tego, że on o Bogu mówi niby dobre rzeczy, bo każdy ksiądz niby dobry, a gwałcą małe dzieci. No kurwa, trzeba o tym mówić. Skoro Adamek jest kurwą poza sportem, to trzeba mu to prosto w ryj powiedzieć.
No spoko, spoko, rozumiem. Jeszcze tylko tak chwilę. Myślisz, że ta walka ma szansę zakończyć się przed czasem? No bo jednak walczycie w dziesiątkach, to dość, no wiadomo, no rękawice jakie są, takie są. Ty zawsze miałeś taki styl, jaki miałeś. Myślisz, że w ogóle ta walka ma szansę się zakończyć przed czasem? Nie mówię już o zwycięstwie, bo wiadomo, że chcesz wygrać, to jest jasne, ale myślisz, że rzeczywiście jest szansa, żeby ona się zakończyła przed czasem?
Tak jak to przysłowie mówią, nie ma odpornych ludzi na ciosy, są źle trafieni. Również w boksie olimpijskim, jak jeszcze startowałem i byłem czynnym zawodnikiem, również kilku, jak dobrze trafiłem na szczękę, to i w kaskach padali. Więc wiadomo, to nie mam jakbyś, niektórzy się rodzą, tak jak Mike Tyson z nokautującym ciosem, a niektórzy po prostu muszą trafić na punkt. Więc jak go trafię, a cały czas głównie teraz skupiam się na sile i na dobrej taktyce na Tomasza Adamka, bo jestem świadomy, że jest bardziej doświadczony i wierzę w to. Inaczej bym nie wychodził do tej walki, jakbym nie wierzył w swoją wygraną.
Okej, dzięki, ja nie zawracam już głowy. Liczę na to, że to będzie naprawdę walka godna Stadionu Narodowego.
Wokół ciebie i Tomasza Adamka robi się coraz, coraz goręcej, więc nic dziwnego i tutaj możemy się na chwilę zatrzymać, że faktycznie zawsze we freak fightach ty byłeś tym takim pionierem boksu, można powiedzieć, że zawsze chciałeś walczyć w tej swojej ulubionej dyscyplinie, a teraz po raz pierwszy zmierzysz się z kimś, kto może śmiało mówić, że jest bardziej doświadczony od ciebie.
No tak, na pewno.
Więc jak ci idą przygotowania, może po prostu powiedz, bo no chyba to jest taka walka, na którą się musisz najbardziej w swojej dotychczasowej karierze przygotować.
Tak, bardziej na taktyce się skupiam i na różnych innych myczkach, bo wiadomo, że tego doświadczenia no nie nadrobię Tomasza Adamka, ale wierzę, że taktykę przygotowuję dobrą na Tomka i wierzę w to, że naprawdę, że 31 sierpnia podniosą moją rękę i tyle.
To tylko jeszcze dopytam, bo wiemy, że mamy już kolejnego widza, ale ostatnie pytanie moje co do tej walki. Tomasz Adamek dużo mówi o tym, że będzie cię bił na doły, więc czy ty się specjalnie jakoś nastawiasz na to, żeby bronić tułowia, czy masz inny sposób na to starcie?
Niech bije, nie wiem, no mówię, no sparuję z takimi chłopakami, co jestem przekonany, czy to Witali, pozdrawiam serdecznie z Sako Gdańsk, no bije jak koń i na razie mnie na dół jeszcze nie usadził. Wiem, że cały czas poluje na mnie, <laughs> ale pozdrawiam oczywiście serdecznie Witalija, bo pomaga mi w sparingach, no ale to jest naprawdę młody chłopak, a no, kopie jak koń.
No i teraz przechodzimy do kolejnego telefonu. Z kim mamy przyjemność, skąd do nas pan dzwoni, czy może nawet pani, bo tego jeszcze nie wiem.
Witam, Michał z Warszawy z tej strony dzwoni.
Witamy, panie Michale, słuchamy pytania do Kasjusza.
No ja mam pytanie do Kasjo, bo tak cały czas gadacie o tym boksie, boksie, cały czas ten boks, wszędzie ten boks, Adamek, mistrz świata i w ogóle. A ja chciałem się zapytać, jakby on widział swoje szanse, Kasjo, na przykład jakby mieli stoczyć walkę w innej formule, jak prawdziwi mężczyźni, czy na przykład w przytulaniu się na macie, czyli jiu-jitsu na przykład, czy widzi tam swoje szanse, czy w ogóle bierze to pod uwagę, to w ogóle o tym myśli, tak?
Jeżeli mówisz, jak dodałeś, jak prawdziwi mężczyźni, no to ja jednak jestem z tych, urodziłem się w 92 i jednak jak pamiętam te czasy, jak tam się pierwsze jakieś zadymy robiło, no to jednak mężczyźni się bili właśnie zawsze na pięści, dlatego moja miłość do boksu i zawsze chciałem się bić tylko na pięści, bo MMA w tych czasach jeszcze wtedy nie było popularne i zawsze po prostu nawet jak solówka była, a jeden upadł, to pozwalało się mu wstać i wtedy dokończało się bójkę. Więc nie ma to dla mnie problemu jak coś, ale wiadomo, że no moją ukochaną dyscypliną jest boks i to mi się kojarzy po prostu z męstwem, a nie jakieś tulanie się i no i przytulanie, no bo tu są freak fighterzy, nie są aż tak doświadczeni jak, nie wiem, Mateusz Gamrot, że tam cały czas coś się dzieje, nie? Ale to też trzeba się znać, żeby to było ciekawe.
Chciałem dodać, że te walki w parterze często we freak fightach są po prostu najnudniejszymi i kibice wręcz buczą czy gwiżdżą na fali.
Tak, ale coraz więcej teraz zmienia się na stójkę, bo i włodarze wszystkich federacji w zarządzie wszyscy zauważyliśmy, że jednak te w stójce pojedynki są dużo ciekawsze. No każdy chce zobaczyć, jak, nie wiem, z góry ktoś padnie na ziemię, a nie jak już się położymy i nie wiem, albo może tam wykręcimy rękę, albo nie wiem, palca w oko wsadzimy i koniec walki. To bez sensu.
Jeszcze jak mogę się wtrącić, na przykład jako Kasjo, jako gdzieś tam włodarz Prime, to na przykład trochę inne pytanie, co myślisz o tym, żeby wprowadzić właśnie coś nowego do freak fightów? Na przykład moja propozycja to jest właśnie walka jiu-jitsu, ale z uderzeniami z otwartej dłoni, tak? Czy na przykład myślisz, że to by się przyjęło? Bo ja uważam, że akurat to by było trochę bardziej śmieszne i pociągające niż duże rękawice i boks na freak fightach.
Nie wiem, jiu-jitsu to w ogóle mi się kojarzy chyba z łapaniem, tak? Czy nie?
No to jest duszenia, dźwignie, ale mówię, żeby nie było nudno, to się dodaje jeszcze na przykład właśnie uderzenia z otwartej dłoni i to się nazywa combat jitsu wtedy. I po prostu ktoś jest na dole i może go z otwartej dłoni plaskacza mu walić i myślę, że to by było fajne na freak fighty.
No tak, ale to tak jak ludzie opowiadają o łokciach, o bańkach, a nigdy tego nie było. To tak samo byśmy wprowadzili jiu-jitsu z otwartej ręki, a wiadomo, że ktoś, kto by trenował jiu-jitsu, to by trenował klasyczne jiu-jitsu i na siłę by nie chciał wprowadzać plaskaczy, więc tak jak sam zaznaczyłeś, byłoby to nudne.